Dobra, dobra, jest okej, do, dobrze słychać mnie?
No już nagrywam.
Dobrze?
Tak, dobrze cię słychać, jest wszystko ok.
Dobra, a weź mi podgłosi na maksa, bo chyba cicho jestem.
Okej, już podgłosiłem na maksa, zaczynamy.
Dobra, dobra.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagramy dla was z pytloczkiem tą oto recenzję majonezu. Przedstaw się widzom.
Cześć, cześć. Ogółem ja nie mogę testować z, z Pawłem, bo ja kupiłem y, B M W, w ogóle wersję, wersję, y, majonez. <laughs> Wiecie, o co chodzi.
No dobra, a teraz przechodzę do części pozdrowień. Pozdrawiam niniejszym wydupceję, pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek i pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Joksa, pozdrawiam Jakuba Niekubę, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Mierzbę, pozdrawiam Filipku, pozdrawiam Filipu, pozdrawiam Filipka, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Krystiana Poloneza Sport T V trzysta dziewięćdziesiąt pięć, pozdrawiam Sonika dwa tysiące pięć, pozdrawiam Dobrowola i Podłogę, pozdrawiam Kilara Panku, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Auricza, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Czyksza i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać pozdrowieni.
No właśnie, wiedzie, powiedziała. Nie, bo No to
No dobra, to zaczynamy, Pytloczek.
No, no, no ale to dwójeczkę ci dała.
Tak, tak, zaczynamy. Y, w ogóle y, zapytam się ciebie, bo ja w ogóle pytałem się ciepłego szefa, jak na niego zagłosować i powiedział, że trzeba iść do sondażu.
No, tylko, a jakie tam ci dała te?
Pójdziemy kiedyś razem?
Na pewno tak się stanie, zobaczysz.
Powiedziała, że nie możesz mieć ten spadochron taki ty?
Żeby za zagłosować na ciepłego szefa, pójdziemy?
Pójdziemy kiedyś, ale gdzie to miałoby być? W Kaliszu?
Aha.
No tak, w Kaliszu, w centrum Kalisza.
No, no ale...
No dobra, to jeszcze ciepłego szefa pozdrawiam serdecznie.
Tak, no. Ciepły szef dwa zero trzy pięć zero chyba to było, tak?
No, no. Ty, Wioleta, bo mi się kończy, ja z ojca komórki.
Tak, pozdrawiamy ciepłego szefa dwa pięć zero dwa pięć. No dobra, to teraz przechodzimy do recenzji tego oto majonezu. Czy wiedzieliście, że...
Tak, tylko musiałbyś wziąć łyżeczkę i ocenić, czy dobry.
E, nie, ja wiem, że jest dobre, więc nawet bez ocenienia wiem, że jest dobre.
A, no dobra, bo jakbyś chciałbyś wiedzieć, to mój, <laughs> mój majonez Mercedes jest zajebisty, o wiele lepszy.
E, majonez z firmy Winiary jest dobry. No dobra, to teraz recenzuję dla was ten majonez.
Ten jest lepszy. Jadłeś majonez firmy Mercedes z sklepu, z sklepu TikTok?
No chyba u ciebie coś takiego jest, bo u mnie to jest najlepsze w całej Polsce Winiary.
A no to dziwne, bo nie jest.
I kurwa smakuje zajebiście. Znaczy super smakuje, super.
Nie przeklinaj, bo jesteśmy na kanale.
No, dobrze, dobrze, dobrze. S- super smakuje, naprawdę.
No, dziękuję bardzo.
Musiałbyś spróbować.
Kiedyś spróbuję.
A ja dalej jesteś, dalej jesteś dziewczyną Kinki?
Jeszcze raz?
Dalej jesteś dziewczyną Kinki?
No, nadal.
O, to fajnie, fajnie.
A dobra, to teraz przechodzimy do recenzji tego majonezu. Czy wiedzieliście, że ten majonez jest bardzo dobry i można go dodawać do sałatek albo do babek, do pieczenia babek lub też do wędlin i do wszystkiego, co się tylko należy. I do jajek jeszcze w dodatku dodam. To jest na...
To jak najlepiej, co nie? To jak najlepiej.
No, do jajek najlepiej, bo można je dodać do jajek, żeby miało taki posmak.
A Kinga to twój chłopak, tak?
Do...
Ej, a Kinga jest nadal twoim chłopakiem?
Aha.
A to fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie.
No, najlepszy ten majonez jest do jajek.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale wiesz co, bo Kinga mi się podoba.
Ach, nagrywamy teraz filmik o recenzji.
No. No ale, no, no dobra, to porozmawiamy potem po odcinku, okej? Bo, albo na odcinku. Generalnie, no Kinga, no nie wiem. Ona chyba mnie bardziej kocha, wiesz?
No nie wiem, mi pisała, że mnie bardziej kocha.
No nie wiem, mi też coś chyba pisała, znaczy nie wiem. Ale myślę, że mnie chyba też bardzo kocha.
Nie wiem, później się jej zapytam.
Wiele wolała.
A czy wiedzieliście, że ten majonez jest bardzo dobry i dodaje się też do różnych sałatek, takich jak kartoflanka, sałatka jarzynowa albo sałatka z tuńczyka? Można ją dodać do wszystkich sałatek. Polecam, kupujcie ją. Jest najlepsza w okazałej jakości w sklepach firmy polskiej, w Lidlu albo w Polo. Akurat ja ją kupiłem w Polo. Poszłem dzisiaj do Polo i kupiłem to, ten majonez za dziesięć złotych i jest naprawdę bardzo dobry. Nawet nie muszę próbować, bo wiem, że jest dobry. Dodaję do sałatek i jest naprawdę wyśmienity. Polecam wam go kupić, jak będziecie tutaj w okolicy.
Ja też polecam, też próbowałem, ale nie no, mój majonez Ferrari jest lepszy, ci powiem.
Ale mój Winiary jest najlepszy, bo jest najlepszy w całej Polsce jakościowo.
Tak?
Tak.
O kurde, to musiałbyś mi go wysłać.
No, może kiedyś...
Wyślesz do Zawiercia? Do Zawiercia wyślesz?
No nie wiem, powiedziałeś, że w Krakowie mieszkasz.
No tak, tak, wiem.
Albo sam se kup, bo ja ci nie wyślę, bo nie mam kasy.
<laughs> No dobra, dobra, dobra.
Także jeżeli wam się podobał ten filmik, to chyba kończymy powoli.
Nie, jeszcze nie kończ! Żeby... Może Kiedyś spotkanie z widzami zrobisz, Paweł, co?
Dobra, jeszcze chciałbym was poinformować, że kiedyś spotkanie z widzami zrobię i zobaczycie, to będzie coś niezłego.
Powiedz jeszcze, że ciepły się dwa zero pięć zero pięć.
I jeszcze Cieplyszew dwa zero dwa zero pięć też będzie, zobaczycie.
Jeszcze siódemka na końcu.
I siódemka, on będzie.
dwa zero pięć zero siedem zero.
No, zero.
Cieplyszew dwa zero pięć dwa zero siedem.
No, nawet zwykłej komórki nie umiał obsłużyć.
Dokładnie, dokładnie. To pójdziemy do Sądaszu w Kaliszu, to tam zgłosimy na prezydenta kiedyś?
No, no chyba.
Dobra, można tak zrobić, pójdziemy tam kiedyś.
A ja widziałam, bo ojciec się ma tyle kasy, a mi tam
Kiedy?
Nie wiem, może latem.
dwa złote zostało, to mówię, a on ma ponad sto złotych, no widzisz, sobie wyobraź.
A, spoko. A co promujesz dalej ten Discord? Promujesz dalej ten Discord od Dobrowola?
Jeszcze raz?
No.
Discord od Dobrowola. Promujesz dalej?
Nadal promuję, bo to jest najlepszy serwer.
Wezmę, bo przecież co on zrobi, jak
Zaproś.
Ale on teraz nie ma czasu.
nigdzie nie dzwoni, to wiesz.
No zaproś! Szybko!
Nie mogę.
No, ale powiedz mi, a to ci przynieśli do skrzynki?
Szybko zaproś, bo ludzie nie widzą. Mnie tam też nie ma, muszę też wysłać linka, bo mnie tam też nie ma.
O, może kiedyś, teraz nagrywamy filmik z tym oto majonezem, ale powoli już nasz filmik się kończy.
Nie, jeszcze co?
Ale siedem minut już zleciało, to tylko do piętnastu minut musimy nagrać, bo inaczej wyrzucanie filmików do YouTube będzie. Naprawdę, zrozum mnie.
Ja poszłam, ja poszłam do Polo, to ty wiesz co,
Dobrze, dobrze.
No dobra, to,
taka woda, że jak to zamarznie,
to daj mi jeszcze minutę i powiemy o...
Ej, ketchup z B M W kupiłeś kiedyś?
Nie kupowałem, ale wiesz, może kiedyś kupimy.
normalnie, no,
No dobra, dobra, a.
no.
Nie ma problemu.
Dobra, to teraz się pożegnaj z widzami.
A suszarkę z Asusa?
Deszcz padał i teraz to sama woda i pianie i to, to.
Su- suszarkę z Asusa? Też nie.
I jednego buta złożyłam, no
Zwyczajną suszarkę do włosów.
Dobra, dobra. To się pożegnajmy już z widzami, co?
Tak, pożegnajmy się.
Pozdrowić mnie, ile razy możesz mnie pozdrowić najwięcej?
E, mogę cię pozdrowić co najmniej pięć razy.
no, bo teraz to to bym tak robił.
To pozdrów mnie pięć razy.
Pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek, pozdrawiam Pytloczek i pozdrawiam Pytloczek. To było pięć razy.
No. Jesteś najlepszy, Paweł.
Mm.
Ty tak samo.
Ja też pozdrawiam. Pozdrawiam Pawła, Pawła Gamera.
No, teraz jak z tymi butami.
No i pozdrawiamy wszystkich widzów.
Pozdrawiam Kingę. Kinga Górską pozdrawiam.
No.
Ja też pozdrawiam ją bardzo serdecznie.
No i co mówił?
Nie, bo ty...
No widzisz, a pani w aptece,
No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku.
Paweł! Paweł, bo...
Też mi się podoba Paweł.
No, mnie też się podobasz, wiesz.
A, dzięki.
Dobra, to chyba już na dzisiaj tyle. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z recenzji, a jak nie, to trudno.
Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, a jak nie, to się
Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.
Nie wiem, jak przychodź do, do apteki.
Polecam w sklepie Asus.
Pa, pa.
Suszarkę z kodem Paweł.
No, no to ja, ja jak
Dziękuję wam za oglądanie tego jakże przefajnego filmika z recenzji o majonezie. I pa, pa, cześć, do zobaczenia później, pa.
przecież.